Siema, tutaj Kratos 311 i
Ciemak 122.
witamy was w kolejnym odcinku specjalnym. Nagrywamy go ja i Ciemak, ponieważ Piotronka no nie ma, po prostu nie ma czasu.
I tak, to będzie odcinek pod tytułem Assassin Parkour. Mamy takie specjalne skiny,
Tak.
które sam zrobiłem. Pokaż swój.
No właśnie pokazuję.
A, dobra. No co, zaczynamy?
Tutaj w takim miejscu. Ale lag. Jezu, to było straszne. Jakiś taki dźwięk, jakby się zaczął bugować. Dobra, wchodzę pierwszy, chodź.
Dobra, idziemy.
Tak.
Tekstur pack też jest przygotowany.
No, trochę.
Mam takie ukryte ostrze, pistolet, pociski, złote jabłko.
Ja mam puste EQ, jak na razie.
A.
Jeju.
To od tego zaczniemy. A, z ręką będę chodził.
Ciach. A, zleciałem przez ciebie.
Gdzie zleciałeś?
<laughs> Czekaj.
A tu jest chyba wejście zrobiłem, nie?
O, jest. Tak. Czekaj, ciach.
Dobra.
To wchodź. Będę na shifcie lepiej. Wszedłeś? Czekaj, coś myszka wolno, tak jakoś nieogarnięcie chodzi. Dobra, chyba da się żyć. No, co ty?
No, a spadłem.
Oj, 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 oj.
Ale będziemy failować.
No nie. O, dobra, wszedłem. Ja nie sfailowałem. Buha, ha, ha. I teraz to jest skok wiary, tak jak w Assassin's Creedzie. Haja!
O, ja wbiłem, teraz na kamerę.
Au!
Gdzie trafiłeś do środka?
Tak. Dobiegnę tam do ciebie.
No to wyjątkowo się tepnij do mnie.
Tak. T, P, Kras 3, 1, 1, 2. Tak.
No i dobra, skacz pierwszy, później na kamerę się skoczę.
Okej. Ciach. A teraz mu wyszło. No, teraz czekaj. Niech odejdę. No, skacz.
Jeszcze włączę takie, żeby nie było menu i rączki. No skacz.
I trafiłem. Dobra. Następny budynek.
Tak. Idź pierwszy.
O, myślę, że ten.
No to skacz. Cyk, cyk, cyk. Jest, dobra.
Teraz na drugi.
Dawaj.
A, strażnik.
Taka zabawa. No tamten czy ten tutaj?
Sądzę raczej, że na tą wieżę. Biegnij.
To właśnie.
Jak ja nienawidzę tego wejścia. A sam je robiłem.
No nie?
No.
Właśnie. A i serwer mamy na Bukkicie, więc
Czekaj, dzień włączę.
no.
No
Takie ewentualności to rzadko się zdarzają. No i serwer mamy, teraz ja stworzyłem serwer na Bukkicie, więc możemy nagrywać na moim serwerze i już nie trzeba nagrywać na Piotronka. No nie. Ciężko po tym wchodzić. Po co żeś takie coś wymyślał?
to fajne jest.
Fajne. Jak nie można wejść, to już się przestaje robić takie fajne. Ech. Ciach, ciach. To jest tu najgorszy moment. No.
To może nie męcz widzów, jak wchodzisz. Zrób cięcie.
Dobra, jest tutaj uproszczone wejście.
Jakie uproszczone wejście?
No takie robiłem. Gdyby właśnie takie coś się stało.
A, dobra, to skacz. A ja inny zrobię skok wiary.
Tyłem? Wiesz, że to tak samo wyglądało.
Dokładnie. Hmm?
Wiesz, że to tak samo wyglądało.
O, i tam.
Czekaj. Ja teraz pierwszy.
Dobra.
Ciach. Tak, tak. I to już jest prosto. No. Ale mnie łapał ją coś lagi.
Tak, ja wejdę teraz.
Straszne lagi mnie łapią. Wiesz, jak myszką przekręcę, tak nagle nie mogę, tak ciężko mi chodzi. Okej. Ciach.
A teraz ja spadłem, no super.
No i git. Dobra, wszedłem.
A ja spadam teraz.
Teraz pokażę jeszcze tą wieżę dalej.
Czekaj.
Tutaj w środku.
Ja tu próbuję wejść. Tylko że mam ten problem.
Tutaj też jest to tutaj przejście tako. No tutaj są takie schodki.
Nie wiem, czemu nie mogę wejść teraz. Przed chwilą wszedłem.
Tutaj zrobiłem takie schodki i teraz jeszcze takie drabinki, żeby łatwiej schodzić. Tutaj takie dwa wyjścia.
A teraz wejdziemy tymi schodkami na górę. I pokażemy skok wiary.
Tak same skoki wiary robimy. O, są super. Dobra.
To. Ty skacz pierwszy, ja cię nakameruję, później ja skaczę.
O, tu jest taki fajny krzyż zrobiony.
No. Szkoda, że na niego nie można się wspiąć. Ciach. Gdzieś przy samym tym. <laughs>
No, przy brzegu. Dobra, teraz sądzę, że się będziemy wspinać znowu na to.
Aha, i z tego na to tutaj naprzeciwko mnie, tak? Tu.
No, tam to kolejny, na kolejny skok wiary.
No. <laughs> Wygląda tak dziwnie, jak ktoś się wspina, tak wiesz, że tak niby mu ciężko, a tak naprawdę to jest bardzo ciężko, tak wejść. Ale to już zależy od widzów. <laughs>
Strasznie ciężko się wchodzi.
No. No i właśnie, w tym problem. <laughs> Chodź, chodź, chodź. No, nareszcie.
Niby jestem w tym momencie, tylko że teraz muszę tu przeskoczyć. O!
Zszedłeś na dół. O, o, o. No nareszcie. Co? Co ty zrobiłeś?
Nie wiem.
Jezu. Na shifcie.
No nie wytrzymam się, ale coś mnie nie schwyciło.
Dobra, teraz ja. Przesuń się.
A właśnie. Ja wpadłem do wody.
Mhm, czekaj, muszę wystartować. Ciach, ciach, ciach. I teraz... Noż.
Czekaj, ja spróbuję.
No, ty już dwa razy byłeś.
Dobra.
Mhm. Nie będę zamęczał tym widzów.
Pokażesz im drugie wejście.
Tak. No chodź. A, i ty jeszcze zrobiłem takie coś.
Dobra, też idę drugim wejściem.
No nie, nie udało się. Jeszcze raz. Się tak długo męczyłem, że w tą jedną kratkę zawsze nie mogłem trafić. Zawsze obok.
Mi się tylko dwa razy udało.
A mi ani razu. <laughs> A co to miało być? No, Boże drogi.
Dobra, jestem. Jeszcze nie trafiłem w kratkę wody. Czekaj, ja sobie zjem jabłuszko, bo już mało życia mam. Jak teraz ci się nie uda, to...
Trafiłem! Jeszcze na tą drabinkę, ty. Nie straciłem ani jednego serduszka przy tym skoku.
Dobra, chodź.
No i gites, tak ma być.
To dawaj, teraz idziemy na ten budynek, nie?
No tylko od początku całkiem.
Nie tak, co ty? Tak najpierw było. Tak.
Oj, tam, tak też można.
Trafiłem.
O, tutaj też jest wejście.
A. Ludzie, naprawdę to ciężko się robi. No, widzicie, jak samemu. Jak sami zobaczyliście.
No ja prawie wszedłem.
Dobrze, że jest skrót.
O, jest.
Ale trochę widzę, że zmieniałeś to.
Tak.
Noż, co to jest? Niby ma trafić na ten słupek, a nie trafia. No, teraz mi się speed nie włączył. Daj jabłko.
Czekaj, szukać.
Dobra, po co tyle? Aż.
Żeś na zapas miał. Asasynuje cię teraz, czekaj.
No patrz, no speed mi się nie włącza.
Nie wiem.
O, jest, dobra. No dobra, to jest tak dziwne.
Tepnij się lepiej.
Nie.
Ale widzieli, ja wszedłem normalnie.
Ty forcisz. No i patrz. Dobra.
Nie męcz ich, tepnij się. To jest taki pikusiowy skok wiary, ale można skoczyć sobie. Fajnie jest. Na szycie bądź.
Jestem. Buhaha.
Dobra, no to idziemy teraz na tą wielką wieżę, nie?
O, na tą ostatnią wieżę, tą, co niedawno zbudowaliśmy, bo to już jakiś czas budowaliśmy. I teraz ostatnia.
Tak wiemy, na tej obyliśmy, a tam dalej jest taka jedna. Ale tędy przejdę.
A wiesz co, zejdę na sam dół i od samego dołu wejdę.
Tak? Ja nie będę tędy szedł, ja po prostu zeskoczę sobie tam. Na wieży będę czekał.
Mhm.
Bo to po całej drodze to są takie właśnie przerobione drabinki porozstawiane, żeby można było wchodzić.
No, no. To są jakby takie szczeliny w ścianach, ale coś nierealistycznie trochę mu wyszło, ale dobra.
Ale są fajne. Na budynkach fajnie wyglądają.
No. W końcu to są drabinki.
Podam ci rękę.
Gdzie? <laughs> Ta, jeszcze z nożem.
Nie, ręką cię pacnę.
Nie, zostaw. Nie chcę spaść. Noż. Ja cały czas... No patrz. No spadam chamsko. Muszę się skupić.
Boksy zobaczę to.
A widzę, że już jesteś przy końcówce, to ja.
Noż! Cholera jasna. Jest! Dało się.
No to teraz najprostsze wejście.
Z samego dołu. No.
A może jak widzowie nie będą wierzyli, że to jest takie trudne, to może kilku zaprosimy, żeby spróbowali sami.
<laughs> No ale wiesz, to będzie trzeba wtedy ten serwer trochę modyfikować. Że wiesz, żeby na przykład ktoś musiał wyjść, tak pojedynczo będzie trzeba to robić.
No ale... No tak. Tutaj taka kolejka.
No kolejka, ale nie mam wagonika.
Śmieszne. Czekaj. Zmienię widok. Okej. O, kałamarnice się tam zrespiły.
No, dwie.
Papa. A może znowu ty nakamerujesz?
Doleci.
Lepiej będzie.
Wiesz co? Leć.
Aaaa!
<laughs>
Trafiłem, żyję, żyję.
Leci koksu! Trafiłem.
No i co, no to wszystko na razie.
Jak na razie, jak się postaramy to zrobić więcej, to będzie.
Będzie więcej. Czekaj, zrobię, wyskoczę na ciebie i cię asasynuję. Ile masz HP?
Full. <laughs>
Czekaj, zrobię tak, żebym mógł cię zasasynować. Ile masz?
Nie, bo mi się HP ładuje.
Wiem, ale to stań tak ciebie będę.
Jeszcze raz. Dobra, jeszcze dwa razy by się uderzyć.
Chodź.
Raz. Jeszcze. No. Nie, teraz nie.
Ile masz HP?
4,5. Musisz raz mnie uderzyć i później tylko na raz. No i teraz dawaj. Zez! <laughs> Ty masz zeza.
Lagi mam.
Teraz. <laughs> Dobra, to <laughs> Dobra, to kończymy ten odcinek.
O, u mnie w miejscu stoi. Lagi.
Widzimy się, jak wrzucę drugi odcinek z trzeciego sezonu. Więc na razie i cześć.
Dobra.